Od czego zaczynamy? W pierwszej części, dla niektórych to już znane, dla innych będzie nowością, chciałabym Wam przedstawić, jak działa nasz mózg. Jest to dla nas niezwykle istotne po to, żeby zrozumieć, dlaczego w danej chwili dziecko się tak zachowuje, a my kompletnie tego nie rozumiemy. Wyobraźcie sobie, że moja dłoń to nasz mózg. To jest nasz cały mózg. Poszczególne jego części to. W tej części mój nadgarstek symbolizuje pień mózgu, zwany potocznie mózgiem gadzim, w którym znajdują się te wszystkie rzeczy, których, na które my nie mamy wpływu, które nie zależą od naszej woli. Czyli na przykład to, że oddychamy, to, że bije nam serce, to znajduje się w tej części. Mój kciuk symbolizuje mózg tak zwany ssaczy. Jest to układ limbiczny, w którym znajduje się ciało migdałowate. W tej części tworzą nam się emocje i przechowują wspomnienia. Mózg ssaczy i gadzi powodują taką reakcję walcz albo uciekaj. Oczywiście w sytuacji dla nas, sytuacji zagrożenia, stresu, trudnej dla nas sytuacji. Moje palce symbolizują korę nową, czyli tą część mózgu, która odpowiada za racjonalne myślenie, za planowanie, za analizowanie. Paznokcie są częścią kory nowej, zwanej korą przedczołową, które odpowiadają na przykład za empatię. I tak w całości ten mózg funkcjonuje. Natomiast w momencie, kiedy znajdujemy się w sytuacji trudnej, sytuacji zagrożenia, mówi się potocznie, że odskakuje nam klapka. Wygląda to w ten sposób i powoduje to, że odcina nam się dostęp do racjonalnej części mózgu i wtedy mówimy takie komunikaty jak ile razy mam ciebie mówić, nie będę tego robić i tak dalej, i tak dalej. Co my wtedy potrzebujemy? Macie rację. Potrzebujemy poczuć się lepiej po to, żeby nawiązać się z tą częścią mózgu, która pozwoli nam racjonalnie podejść do tej sytuacji. To, czego potrzebujecie jeszcze teraz wiedzieć, to, że mamy coś takiego jak neurony lustrzane. To oznacza, że jeżeli my mamy tak, podchodzi do nas dziecko, to jest duże prawdopodobieństwo, że jemu również odskoczy klapka, a wtedy mamy fight. To, czego potrzebujemy w takiej sytuacji, kiedy dziecko jest tu, a my jesteśmy tu, najpierw my potrzebujemy poczuć się lepiej i nawiązać kontakt z korą nową, dopiero później pomóc dziecku ten kontakt nawiązać. Rudolf Dreikurs, czyli jeden z ojców pozytywnej dyscypliny, powiedział: dzieci zachowują się źle, kiedy już czują się źle, co oznacza, że żeby zaczęły zachowywać się lepiej, muszą najpierw się lepiej poczuć.
Wyróżnił on cztery błędne strategie zachowania. Przede wszystkim porównał błędne strategie do góry lodowej. Co my tutaj mamy? Jedną z najważniejszych potrzeb każdego człowieka jest poczucie przynależności i znaczenia. I co robią dzieci? W momencie, kiedy z jakiegoś powodu przynależność i znaczenie utracą lub zwiększy się zapotrzebowanie na tą, na tą przynależność, one na poziomie nieświadomym kształtują sobie przekonanie, w jaki sposób to poczucie przynależności i znaczenia odzyskać, a my widzimy co? Tylko zachowanie. W związku z tym zostały wyróżnione cztery błędne strategie zachowania. Kiedyś ktoś zapytał: panie Dreikurs, pan jest psychologiem, psychoterapeutą, jakże pan może wkładać nasze dzieci do szuflad, tak szufladkować je? On powiedział: kochani, ja nie szufladkuję dzieci, ja nie wrzucam ich do szuflad, ja je tam po prostu znajduję. Pierwsza błędna strategia to uwaga. Jak będzie zachowywało się dziecko w przedszkolu, czy też uczeń w szkole z taką właśnie strategią? To dziecko, które powie: proszę pani, proszę pani, czy mogę iść po gąbkę, proszę pani, czy mogę przynieść flamastry, proszę pani, mogę ja pierwszy, proszę, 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 proszę. Co w nas to wzbudza? Nasze uczucia to jest pierwszy krok, dzięki którym rozpoznajemy, jaka to jest błędna strategia. I w przypadku uwagi jest to irytacja, rozdrażnienie i czasem pojawia się również poczucie winy, ponieważ po raz kolejny mówimy dziecku: odejdź, nie teraz, nie przeszkadzaj, nie widzisz, że jestem zajęta, et cetera, et cetera. A przekonanie dziecka, które w tym momencie ono sobie zbudowało na poziomie nieświadomym, to przynależę tylko wtedy, jeśli zwracasz na mnie szczególną uwagę lub darzysz mnie jakimś szczególnym zainteresowaniem. Pytanie, co dalej można z tym zrobić? Tak naprawdę w uwadze to, czego dziecko potrzebuje, to zauważ mnie, zaangażuj mnie. Druga błędna strategia to władza. Jak zachowa się takie dziecko? Nie będę tego robić. Nie zmusi mnie pani. Nie będę robić tych kart pracy. Nie podejdę do tablicy. Et cetera, et cetera. I kompatybilnie do uwagi, co czujemy wtedy? Jeżeli dziecko mówi nam, nie zmusi mnie pani, to pierwsze, co przychodzi mi do głowy, jak to? Ja cię nie zmuszę? To mnie jeszcze, dziecko, nie znasz. A to, co robimy, to powinniśmy po prostu wyjść z tego koła władzy, które polega na tym, że dziecko słowo, my dwa, ono trzy, my cztery i zaplątujemy się w takiej sieci, kto tutaj rządzi. Bo przekonanie dziecka jest takie, że przynależę tylko wtedy, jeśli rządzę lub przynajmniej nie pozwolę tobie rządzić mną. A to, czego ono potrzebuje, to pozwól mi pomóc, daj mi wybór.
Dziecko w przedszkolu. Nie lubię pani, nie zaproszę pani na moje urodziny. Dziecko w szkole. Pani lekcje są mega beznadziejne, są nudne, nic z nich nie wynoszę i zastanawiam się, czy pani skończyła dobrą uczelnię? Czyli trzecia strategia, zemsta. Jakie jest przekonanie dziecka? Nie przynależę, czuję się zraniony, więc mam prawo ranić innych. A jakie uczucia wzbudziły w was te komunikaty? Na poziomie racjonalnym wiemy, że dzieci tak naprawdę nas lubią, że to nie ma znaczenia, czy te lekcje są nudne, czy nie są nudne, jednak na poziomie emocjonalnym i tak czujemy się poruszeni. Też nas te komunikaty ranią. To świadczy o tym, że jest to błędna strategia zemsty. A to, czego dziecko naprawdę potrzebuje w tej strategii, uszanuj, uznaj, zaakceptuj moje uczucia. To jest najważniejsze. Jestem zraniony, zaakceptuj to. Czyli mogę powiedzieć, wow, to musiało być dla ciebie naprawdę trudne, skoro użyłeś aż takich słów. A jakie wy macie na to sposoby? Czwarta błędna strategia, czyli brak wiary. Jak zachowują się wtedy w dzieci? Nie będę tego robić, bo i tak mi się nie uda, bo i tak mi nie wyjdzie, bo przecież ja nigdy nic nie umiem. Mi się nigdy nic nie udaje. No. Co to was wzbudza? Czy przypadkiem nie ma tutaj takiego poczucia bezsilności, bezradności i tego, że już naprawdę nie mamy pomysłu, co z tymi dziećmi zrobić? A to jakie przekonanie występuje u dzieci podczas braku wiary? Nie przynależę, poddaję się, więc daj mi święty spokój. A to, czego naprawdę potrzebują, to pokaż mi krok po kroku. Pokaż mi, że wierzysz. Pokaż mi, że ja też potrafię. Czy macie też takich uczniów? Facebook, Instagram, subskrypcja na YouTubie. Koniecznie. Dzięki Wam będzie nas więcej. Wow! Widzę to! Wielkie dzięki!